Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, z każdej strony w mediach społecznościowych jesteśmy bodźcowani umięśnionymi sylwetkami. Mięśnie generalnie są trendy. Dlatego spytam dzisiaj naszego gościa, w jaki sposób skutecznie zbudować piękną, umięśnioną sylwetkę. A jest z nami Michał Podejko, dietetyk kliniczny i trener personalny. Cześć Michał.
Witam.
Powiedz Michał, walki w życiu jest dużo. Dlaczego my mamy walczyć jeszcze o tą rekompozycję naszego ciała i o te mięśnie? Dlaczego te mięśnie są takie ważne?
To może, żebyśmy nie mieli wątpliwości, czy jest to ważne. Na pewno fajnie jest zwrócić uwagę na to, że jesteśmy przebodźcowani właśnie obecnie światem social mediów i stało się to popularnie nie tylko dlatego, że my w jakiś sposób chcemy osiągnąć tą sylwetkę, tylko jest to coś, czego nie możemy sobie w łatwy sposób kupić. To znaczy, tak jak możemy sobie kupić w każdym momencie samochód, wymarzony dom czy coś tam, bo to jest kwestia tylko pieniędzy, to sylwetka to jest coś, co będziemy potrzebowali czasu, żeby to osiągnąć.
A marzenia mamy. A marzenia mamy.
A marzenia mamy.
Tak.
Dodatkowo jeszcze ten świat social media bardzo mocno nas stymuluje tym, jakbyśmy chcieli, jak wyglądają idealne sylwetki, co nie zawsze jest też osiągalne dla każdej osoby, ale tego te osoby nie są świadome, że to w większości wypadków jest to czy to podrysowane, czy to jest kwestia genetyki, którą my możemy osobiście nie posiadać.
No właśnie, powiedz mi, czy to jest tak, że jakby to marzenie możemy spełnić niezależnie od wieku? Czy to jest tak, że jeżeli zamarzymy sobie w wieku 20 lat umięśnioną sylwetkę, to jest to równoznaczne z tym, jak sobie zamarzymy w wieku 40 lat, tak? Czy osiągniemy te same efekty i jak w ogóle, w jaki sposób się do tego zabrać? I czy to jest realne?
Tak. Czy jest realne? Jest realne, bo to znowu będzie nas ograniczała nasza chęć. Znowu trzeba jednak będzie zwrócić uwagę na to, że budowanie sylwetki wymaga czasu. I to jest ta rzecz, która będzie nas ograniczała. Sylwetki wypracowane w social mediach, te, które zwracają na nas największą uwagę, są to sylwetki, które są przepracowane latami. Bo to jest niestety długotrwały proces, czego my nie chcemy usłyszeć, bo to są lata wyrzeczeń, lata, w których osoby pracowały na tą sylwetkę.
Mhm.
Im później zaczniemy, tym znowu będziemy mogli osiągnąć jakiś nasz limit, to co pozwala nasza sylwetka w tym momencie czasu, ale znowu nie będziemy mieli tyle lat, żeby osiągnąć ewentualnie oczekiwany rezultat. I znowu jest coś takiego, że z wiekiem nasze możliwości będą się ograniczały ze względu na to, że będziemy mieli więcej rzeczy na głowie i znowu nie te lata.
Ale powiedz mi, pod względem takiej struktury ciała, czy w wieku 20 lat i 40 lat możemy dojść do pewnego wymarzonego efektu? Czy to jest tak, że tutaj ta biologia nas w jakiś sposób blokuje? Czy to jest kwestia tak, że to jest tylko kwestia chęci i później realizacji tych chęci na przykład poprzez dietę, poprzez ćwiczenia siłowe i jakie, właśnie jakie tutaj elementy wziąć pod uwagę, tak wiesz, tak codziennie?
Czy Będzie nas ograniczała biologia, w jaki sposób nie, bo znowu kształtowanie sylwetki jest to reakcja organizmu na bodziec.
Mhm.
Bodziec, który będzie zmuszał nasz organizm do zmiany swojego wyglądu, czy do stania się szybszym, większym i tak dalej. Oczywiście będą wchodzić rzeczy, które będą w wieku 20 lat nie mamy tyle problemów. Nie mamy tyle obowiązków, mniej rzeczy nas ogranicza, mamy lepszą regenerację, na więcej możemy sobie pozwolić, nie tyle będziemy mogli sobie pozwolić na to samo w wieku 40 lat.
Czyli mówisz o ilości stresu, pewnie ilości snu też, prawda?
Tak, rzeczy, które będą wpływały na to, jak łatwo i jak szybko będziemy mogli osiągnąć daną sylwetkę. Kolejną rzeczą jest znowu, nie będziemy mieli też tyle siły, czy też czasu, bo mając te 40 lat zazwyczaj mamy więcej obowiązków niż mając te 20.
Mhm. Jesteśmy mężczyzną, mamy lat 38-45 i chcemy zbudować masę mięśniową, nie tylko ze względów estetycznych, ale też potencjalnie ze względów zdrowotnych. Od czego zacząć?
Mhm.
Dieta czy trening?
W celu zwiększenia masy mięśniowej będziemy potrzebowali bodźca, żeby to zrobić.
Mhm.
I to bodziec będzie stymulował nasze ciało do zwiększenia swojej masy mięśniowej.
Bodziec, czyli ćwiczenie.
Bodziec tak, to znaczy w jaki sposób ćwiczenie.
Mhm.
Znowu nasze ciało będzie reagowało na bodziec, tak jak nasze ciało reaguje na promienie słoneczne, żeby bardziej się zmienić kolorystykę skóry, tak jak na opór, w jaki sposób, czy to ciężarem, czy czymkolwiek, do tego, żeby zwiększyć swoją masę mięśniową.
Mhm.
Natomiast większość społeczeństwa nadal też powinna, ze względu na to, jak wygląda nasze społeczeństwo, powinna się skupić na zmniejszeniu tkanki tłuszczowej, bo to ono jest problematyczne.
Znaczy, umówmy się, statystycznie mamy nadwagę, prawda? Tak.
Tak, niestety w takim społeczeństwie żyjemy, zresztą w czasie szybkim, więc ta o nadwagę nie tak trudno.
Mhm.
I teraz w celu zmniejszenia tkanki tłuszczowej fizyka jest bezpośrednia. Będziemy musieli ograniczyć spożywaną energię, to znaczy kalorie. Natomiast nie powinniśmy, czy warto się ograniczać do jednego czy drugiego? No niekoniecznie, bo znowu mamy informacje, jeżeli chodzi o badania naukowe, które pokazują bezpośrednio, że możemy wykonywać jedno i drugie i jedno od drugiego nie jest zależne. To znaczy możemy stymulować nasze ciało, żeby zwiększyć masę mięśniową i w tym czasie jednocześnie przez ograniczenie kalorii zmniejszyć swoją tkankę tłuszczową.
Chociaż jeżeli nie mamy dużej nadwagi, to chyba możemy ten deficyt kaloryczny mieć taki troszkę mniejszy, prawda? I wtedy przebudowywać się będzie nasze ciało i to też jest okej.
To znaczy proces, jeżeli chodzi o rekompozycję naszej ciała, nie będzie zależny od tego.
Mhm.
To znaczy nieważne jak dużo tkanki tłuszczowej, czy jak duży deficyt mamy, znowu to na bodziec nasze ciało będzie reagowało w celu zwiększenia masy mięśniowej, zdecydowanie.
Mhm.
Ale tak, im mniejsza tkanka tłuszczowa, to będziemy mogli sobie, nie będziemy mogli pozwolić sobie na zbyt duży deficyt kaloryczny, bo musimy spojrzeć na to, że to wszystko jest stresem dla naszego organizmu.
Jasne. Czyli powiedz tak życiowo, Michał, jakby ile treningów w tygodniu, tak żebyśmy też nie przesadzili, bo też przetrenowanie to jest z kolei efekt odwrotny, prawda?
Tak, to nie mamy, znowu musimy spojrzeć na to, że, bo to niestety często jest taka tendencja, że jak się rzucamy to na głęboką wodę, niekoniecznie świadomie i potem się do tego zniechęcamy.
Tak. Tak, tak.
To nie tak powinno wyglądać, bo to znowu to potem mamy efekty, to byłem raz i fajnie żyłem. Kupiłem karnet w styczniu. Żeby nie było wątpliwości, fajnie jest uświadomić sobie znowu to, co powtarzam już kilkakrotnie, że trening jest bodźcem. My nie mamy się zniszczyć na siłowni, my mamy dać bodziec do zmiany ciała.
Czyli co, 3 razy w tygodniu?
Jeżeli jednostka treningowa, żeby nie było wątpliwości, ja przez to, w jaki sposób funkcjonuję, operuję na badaniach naukowych i Żeby maksymalizować, stymulować najlepiej tkankę mięśniową do swojej zmiany, będziemy potrzebowali przynajmniej 2 razy stymulować ją w przeciągu tygodnia, żeby maksymalizować to wszystko.
Tak. Mhm. Mhm.
Tylko żeby wtedy uświadomić sobie, że na jednej jednostce treningowej nie doprowadzić się do tego, że uszkodzenia mięśniowe doprowadzą do tego, że na kolejną jednostkę treningową się nie pojawimy. Więc znowu podejść do tego z rozwagą, że nie więcej znaczy lepiej, dać odpowiedni bodziec, powiedzmy sobie 3 serie na daną partię mięśniową po 2 ćwiczenia i znowu powtórzyć to po 4 dniach, zastymulować znowu ten mięsień, żeby ciało nie dostało, że tak powiem, lańska, ale jednocześnie dało informację o tym, żeby mogło się zmienić.
Mhm. Mhm. A dieta, powiedz mi, no mówi się, że to powiedzmy to 1,5 grama białka na kilogram masy ciała to jest okej. Czy w przypadku każdego to jest okej?
No <laughs> niestety w przypadku każdego nie, bo możemy mieć choroby nerek i to jest jedyny przypadek, w którym ten 1,5, a dokładnie 1,6 grama białka na kilogram masy ciała to była ta w jakiś sposób minimalna dawka białka, jeżeli chodzi o to, żeby maksymalizować możliwości adaptacyjne naszego ciała.
Mhm.
Znowu ja bym się na tym białku tak bardzo nie skupiał.
Jednak.
Najważniejsze jest mimo wszystko, bo to znowu jest, mamy i żyjemy w czasach, gdzie te białko stało się popularne.
Mhm. Tak.
Mamy produkty High Protein, to są wszędzie, wszędzie dookoła każdy znajdzie.
Tak. Wydaje nam się, że jak taką ładną paczuszkę kupimy, to już będziemy mieć po prostu super mięśnie, nie?
Tak, to już będziemy najwięksi na świecie.
Tak.
Nieważne, że te badania w głównym stopniu stymulowało niektóre, to nie główne mięśnie, jeżeli chodzi, to znaczy stymulowało do rozwoju naszego ciała, niekoniecznie mięśnie, ale to już nieważne.
Mhm.
Nie skupiałbym się tak bardzo na białku. Znowu, to bodźcem dla naszego ciała jest trening.
Mhm. Czyli w przypadku nadwagi pilnować tego minimalnego deficytu, prawda? W przypadku braku nadwagi, no nie musimy.
Czy minimalnego deficytu, być świadomy, że ten deficyt musi występować.
Mhm. Powiedział to dietetyk kliniczny i trener personalny z efektami widocznymi, więc już nie ma wymówek, po prostu zacznijmy ćwiczyć.